Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж
Na wiec zorganizowany przez Organizację Kobiece i Miasto Słupsk przyszły setki osób, by wspólnie pokazać wściekłość z powodu napaści wojsk Putina na Ukrainę, ale także jedność i solidarność z tymi, którzy tuż za naszą granicą walczą z rosyjskim najeźdźcą.
I pomyślmy o wszystkich których którzy nam bliscy tam na Ukrainie i w Polsce. Bądźmy razem.
Nad głowami manifestantów powiewały flagi ukraińskie, polskie i europejskie. Niektórzy przynieśli też transparenty z hasłami antywojennymi i krytykującymi prezydenta Rosji. Wielu obecnych wzruszyło się podczas hymnów państwowych Ukrainy i Polski. Wzruszające i bardzo emocjonalne były również przemówienia.
Refleksje, smutek, prawdopodobnie poczucie niemocy. Straszne uczucie. Bo chciałoby mi się mieć nadzieję i poczucie dumy, że człowiek może wiele, że może także zwyciężać. Dzisiaj Ukraina jest w żałobie, dzisiaj Ukraina płacze, cierpi, ale dzisiaj Ukraina także walczy.
Podczas przemówień również w języku ukraińskim podkreślano, że czwartkowa agresja Rosji na Ukrainę to kolejny etap wojny, która za naszą wschodnią granicą trwa już od ośmiu lat. Wtedy bowiem Rosja zaanektowała Krym i próbowała zająć dwa obwody na wschodzie Ukrainy. Były także zapewnienia o wsparciu i pomocy. Ta w Słupsku trwała przez cały weekend. sześćdziesięciodwuletni agresor spędzi w areszcie przynajmniej trzy miesiące. Taką decyzję podjął Sąd Rejonowy w Słupsku. Słupszczanin w miniony czwartek wywołał awanturę w przychodni przy ulicy Tuwima. Interweniowała policja. W jej trakcie sześćdziesięciodwulatek wyjął nóż i ugodził jednego z funkcjonariuszy. Mężczyzna został obezwładniony. Ranny policjant trafił do szpitala, gdzie udzielono mu pomocy. Zgodnie z obowiązującym prawem, zarówno policjant w mundurze, jak i policjant pełniący służbę w ubraniu cywilnym jest prawnie chroniony przed atakami fizycznymi. Prawo przewiduje karę za naruszenie nietykalności cielesnej policjanta, a zachowanie to jest przestępstwem. W tym przypadku prokuratura uznała, że sprawca działał z zamiarem zabicia policjanta. Grozi za to kara od ośmiu do dwudziestu pięciu lat albo kara dożywotniego więzienia.
Sztab mieści się w pokoju sto pięć Słupskiego Ratusza. Kontaktować się z nim można telefonicznie pod numerami sześćset dziewięćdziesiąt trzy trzysta dziewięćdziesiąt sto jedenaście lub pięćset dziewiętnaście sto dwadzieścia trzy sto osiemdziesiąt jeden lub pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt osiem trzysta dwadzieścia jeden, a także mailowo ukraina małpa u m kropka słupsk kropka p l. Na miejskiej stronie internetowej w w w kropka słupsk kropka p l jest już dostępny formularz, w którym osoby potrzebujące pomocy mogą napisać, czego potrzebują, natomiast słupszczanie mogą zadeklarować rodzaj pomocy, jakiej chcą udzielić. Sztab będzie też kierował przybywających z Ukrainy do dostępnych miejsc noclegowych. Uchodźcom na bieżąco będzie także udzielana pomoc prawna, pomoc psychologiczna i wsparcie socjalne. Dary rzeczowe dla żołnierzy i mieszkańców Ukrainy można przynosić do kilkudziesięciu miejsc w całym mieście. To Słupskie Centrum Organizacji Pozarządowych i Ekonomii Społecznej przy ulicy Niedziałkowskiego sześć, codziennie do godziny osiemnastej. Wszystkie przedszkola i szkoły samorządowe od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do szesnastej. Instytucje i placówki kultury, takie jak Słupski Ośrodek Kultury, Nowy Teatr, Teatr Tęcza, Miejska Biblioteka Publiczna, Filharmonia, od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej. Pływalnia i Stadion sześćset pięćdziesięciolecia codziennie w godzinach od dziewiątej do dwudziestej pierwszej oraz Park Wodny Trzy Fale w godzinach od siódmej do szesnastej. Ważne, żeby przekazywać tylko najpotrzebniejsze rzeczy, a są to przede wszystkim artykuły spożywcze z długim terminem przydatności, szczególnie konserwy, kasza, ryż, makaron, cukier, kawa, herbata, przeciery owocowe i warzywne, suszone owoce i warzywa, olej, orzechy, słodycze, ale także jednorazowe kubeczki, talerzyki czy sztućce. Potrzebne są także artykuły chemiczne i toaletowe oraz środki higieniczne, papier toaletowy, podpaski, tampony, chusteczki nawilżane, kremy ochronne i nawilżające, chusteczki higieniczne, mydła, szampony, żele pod prysznic, szczoteczki i pasty do zębów, grzebienie, pampersy, płyny do prania i do mycia naczyń. Przynosić można również środki opatrunkowe i leki przeciwbólowe na zranienia i oparzenia, gazy jałowe, kompresy, opaski uciskowe, bandaże, środki odkażające, chusty opatrunkowe, rękawiczki jednorazowe, nożyczki do opatrunków, plastry z opatrunkiem, strzykawki dwa i pięć, antyseptyki do ran, albumin dwieście, leki przeciwbólowe, uspokajające, witaminy, leki przeciwbiegunkowe. Walczącym Ukraińcom potrzebne są również odzież termiczna, ciepłe skarpety, bielizna termiczna, szale, rękawice grube, mocne buty. Tego rodzaju pomoc niezbędna jest już teraz, ona trafi na Ukrainę, ale gdy do Słupska przyjadą ukraińskie rodziny, potrzebne będą również koce, kołdry, poduszki, pościele, ręczniki, środki chemiczne i toaletowe, środki higieniczne, pieluchy oraz kosmetyki. Ci słupszczanie, którzy wolą pomóc finansowo, Mogą przelewać pieniądze na specjalne konto bankowe, które miasto uruchomiło za pośrednictwem Fundacji Przystań. Numer konta dwadzieścia sześć dziesięć dziewięćdziesiąt dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt zero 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 jeden czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt dwa sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt sześć z dopiskiem Słupsk Ukrainie. Między Słupskiem a Lęborkiem przebudowany zostanie jeden oraz dobudowany drugi tor na długości około pięćdziesięciu kilometrów. Dzięki temu pociągi pasażerskie pojadą z prędkością do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Obecnie jest to maksymalnie sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, a towarowe do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Obecnie mogą jechać siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Podróż ze Słupska do Lęborka skróci się więc o dziesięć minut. Docelowo jednak pociągi będą mogły na tej trasie pojechać nawet do dwustu kilometrów na godzinę. Inwestycja kolei nie ograniczy się tylko do torów. Przebudowane zostaną lub powstaną nowe perony na stacjach i przystankach. Leśnice, Pogorzelice, Potęgowo, Głuszyno Pomorskie, Strzyżyno Słupskie, Damnica i Jezierzyce Słupskie. Wybudowane zostaną przystanki w Runowie i Łebieniu. Odbudowany zostanie przystanek w Siemianicach. Powstanie też osiem przejść pod torami, między innymi w Potęgowie i Damnicy. Przebudowane lub wyremontowane będą też mosty oraz wiadukty. Wymieniona zostanie sieć trakcyjna. Początek prac planowany jest jeszcze na ten rok. Inwestycja ma się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Kolej szacuje, że prace na tym odcinku kosztować będą ponad półtora miliarda złotych. Dodajmy, że w styczniu P K P P L K ogłosiły przetarg na modernizację stacji Słupsk. Powstaną tam nowe perony z zachowanymi wiatami i nowoczesną informacją pasażerską. W przebudowanym tunelu pojawią się windy na perony. Te prace także mają się rozpocząć w tym roku. Halina Chmielecka otrzymała prestiżowe wyróżnienie przyznawane przez Towarzystwo imienia Hipolita Cegielskiego, srebrny medal Labor Omnia Vincit. To odznaczenie, zgodnie z jego łacińską nazwą, która w przekładzie na język polski brzmi Praca wszystko zwycięża, przyznawane jest za krzewienie pracy organicznej. Halina Chmielecka otrzymała medal za wieloletnią działalność w Słupskim Towarzystwie Społeczno-Kulturalnym i współorganizację dwóch muzycznych wydarzeń: Festiwalu Pianistyki Polskiej oraz Festiwalu Muzyki Organowej i Kameralnej. Do ubiegłego roku przez dwadzieścia lat laureatka wyróżnienia była sekretarzem zarządu S T S K, z którym związała się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Ubiegłoroczny pięćdziesiąty piąty Festiwal Pianistyki Polskiej był dwudziestym siódmym festiwalem, który współorganizowała i choć podczas ostatnich wyborów w S T S K nie ubiegała się już o funkcję sekretarza zarządu, wciąż jest członkiem tego stowarzyszenia. Halina Chmielecka znalazła się w gronie niemal półtora tysiąca osób, artystów, społeczników, naukowców i osobowości, które otrzymały srebrny medal od Towarzystwa imienia Hipolita Cegielskiego. Na liście wyróżnionych jest między innymi słupszczanka Danuta Sroka, była dyrektorka Miejskiej Biblioteki Publicznej, która medalem odznaczona została cztery lata temu.
Miasto dla uchodźców przygotowuje schronienie w internacie Ekonomika przy ulicy Partyzantów. Tam znaleźć może miejsce około osiemdziesięciu osób. Kolejnych kilkudziesięciu Ukraińców może znaleźć czasowe miejsce pobytu na terenie hali sportowej przy ulicy Madalińskiego na stadionie sześćset pięćdziesięciolecia. Również pomóc chcą słupscy hotelarze, którzy przygotowują pokoje dla około siedemdziesięciu Ukraińców. Kolejne miejsce, gdzie uchodźcy wojenni będą mogli czasowo znaleźć miejsce dla siebie, powstać może na terenie dworca kolejowego. Posłuchajmy, co o tym mówi prezydent miasta Krystyna Danilecka-Wojewódzka.
To bardzo piękna informacja, że Intercity zapowiedziało, że przez miesiąc będą mogli uchodźcy z Ukrainy korzystać bezpłatnie z przejazdów kolejowych. W związku z tym zakładamy, że być może dworzec będzie pierwszym miejscem, kiedy przyjadą. Przyjadą wieczorem, będą mieli kontaktu. Tam potrzebujemy mieć po pierwsze punkt informacyjny, który uruchamiamy, i taki punkt czasowy chociażby. Tam jest kilka miejsc, jesteśmy po wizji, teraz będziemy porządkowali te miejsca i pewne y, takie pokoje, y, umówmy to, czasowego pobytu przez kilka godzin czy przez jakieś dwa, trzy dni możliwe są do przygotowania. Mówimy o sytuacjach nagłych i doraźnych.
Miasto zrobiło przegląd mieszkań służbowych, w których również mogłyby zamieszkać ukraińskie rodziny. W sumie w Słupsku miejsce dla siebie na teraz może znaleźć około trzystu pięćdziesięciu uchodźców, ale miejsc dla nich może być przygotowanych znacznie więcej, bowiem władze miasta nie wykluczają, że jeśli będą takie potrzeby, wyłączane będą z użytkowania sale gimnastyczne w słupskich szkołach, by właśnie tam czasowe schronienie mogły znaleźć osoby z Ukrainy. Władze miasta rozmawiają również z przedstawicielami wojska, z siódmą Brygadą Obrony Wybrzeża, by wojskowi udostępnili dla potrzebujących koszary. Władze miasta rozmawiają również z firmami ze Słupska, które zatrudniają obywateli Ukrainy, a takich osób może być w Słupsku kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy. I znakomita część Ukraińców deklaruje chęć sprowadzenia do Słupska swoich najbliższych. To oznacza, że w najbliższych tygodniach w mieście może pojawić się nawet kilka tysięcy obywateli Ukrainy. Dlatego prezydent miasta apeluje do mieszkańców Słupska, by ci deklarowali w miejskim sztabie pomocy bądź wypełniali ankiety dostępne na stronie miasta, jeśli mogą udostępnić ukraińskim rodzinom swoje mieszkania bądź inne pomieszczenia, w których osoby z Ukrainy będą mogły chociaż czasowo znaleźć bezpieczne schronienie.
Największa planowana inwestycja to modernizacja infrastruktury szkół i placówek oświatowych. Miasto chce takie prace przeprowadzić w dziewiętnastu obiektach. Będą to głównie remonty dachów, ale również pomieszczeń oraz otoczenia budynków. Koszt tej inwestycji to dwadzieścia trzy i pół miliona złotych, dotacja miałaby wynosić dwadzieścia milionów złotych. Kolejna inwestycja to przebudowa ulic Portowej i Morskiej, czyli wylotówki na Ustkę i drogi prowadzącej do planowanego ringu, tak zwanej trasy olimpijskiej. Te prace mają kosztować osiem milionów złotych, miasto chce na nie pozyskać siedem milionów sześćset tysięcy złotych. pięć i pół miliona złotych ma kosztować dokończenie modernizacji stadionu przy ulicy Zielonej. Za te pieniądze miasto chce wybudować oświetlenie trybuny głównej oraz rozbudować zadaszenie trybuny głównej. Ale to nie wszystko. Słupsk będzie bowiem mógł skorzystać jeszcze z trzeciej transzy Polskiego Ładu, czyli pieniędzy na tereny po P G R-owskie. A takie w Słupsku również są. Za siedem i pół miliona złotych miasto chce zbudować sieć wodociągową w rejonie ulicy Legionów Polskich oraz na osiedlu Owocowa. Tu dotacja ma wynieść siedem milionów trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ostatnią inwestycją jest budowa klinów zieleni na Zatorzu, czyli ogrodów sensorycznych przy ulicy Pileckiego. Z dwóch milionów i czterdziestu tysięcy potrzebnych na to zadanie miasto chce pozyskać dwa miliony złotych. Kilka ton darów od słupszczan i mieszkańców regionu wyjechało do Ukrainy. To już drugi transport od wybuchu wojny za naszą wschodnią granicą. Żywność, środki czystości i higieny osobistej, środki opatrunkowe oraz leki wypełniły tira, który w środę wczesnym popołudniem wyjechał ze Słupska w stronę Ukrainy. To dary, jakie mieszkańcy od soboty do wtorku przynosili do Słupskiego Centrum Organizacji Pozarządowych i Ekonomii Społecznej. Część ładunku pochodzi od mieszkańców regionu. Te rzeczy są teraz najbardziej potrzebne zarówno wojskowym, jak i ludności cywilnej w Ukrainie. To już drugi transport ze Słupska w kierunku Ukrainy. W niedzielę bus pojechał do szpitala w Łucku, niedaleko od granicy z Polską, by zawieźć głównie leki i środki opatrunkowe. Podczas czterech dni zbiórki słupszczanie przekazali też bardzo dużo odzieży oraz obuwia. Te dary zostały w mieście, ich przekazaniem potrzebującym zajmie się już Miejski Sztab Pomocy Uchodźcom z Ukrainy.